Cześć, witam Was. I to mamy brązowy pucharek dywersyfikacja. I tutaj musimy podczas jednej walki zabić trzech wrogów na trzy różne sposoby. Mieczem, petardami, z kuszy lub znakiem. I tutaj wykorzystamy do tego właśnie Velen. Samy początek jest to pod drzewem wisielców. Mamy z grajem wilków. One wszystko są na poziomie pierwszym. Jak tutaj widzieliście, ja użyłem igni mocy. Podpaliłem jednego, zabiłem go. Teraz zabijam do momentu, aż zostanie jeden. I tu już mieczem zabiłem. I teraz właśnie wykorzystam kuszę, żeby zabić ostatniego. Czyli wykorzystam trzy sposoby na zabicie przeciwników w walce. Pamiętajcie, że to musi być walka, to nie mogą być osobni przeciwnicy. Także to by było na tyle. Pucharek jest w sumie całkiem łatwy. Mam nadzieję, że Wam się filmik przyda. A ja dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Hej!